Jest niedziela, siedemnastego luty albo osiemnastego luty, nie wiem dokładnie, ale jest na pewno niedziela. Przyjechałem na działeczkę, zobaczcie, kury już na mnie czekają. Wszystkie przywiozłem kurczęta. Będziemy dzisiaj przenosić kurczęta już tutaj na działkę. Zobaczymy, co się będzie działo. Otworzę tutaj teraz, dam szybko kurom jeść, żeby miały. I zajmiemy się tymi kurczętami, żeby długo nie czekały na chłodzie. Także zaczniemy dzień dzisiaj od kurcząt. Tylko rzucę troszeczkę pszeniczki i troszeczkę e, i troszeczkę kapusty kurom. Szybko przygotujemy. Jeden pojemniczek już jest. Nasypiemy drugi. Standardowo do wiadereczka. Zestawik trzeba przygotować. Damy od razu dzikim ptakom. Zestawik dla dzikich ptaków też gotowy. A kapustę damy im dzisiaj całą. Troszkę suchego chleba tostowego. Niech sobie pojedzą, poskubią. Dodatkowo parę takich większych jakichś bułek. I ten chleb weźmiemy taki wielki. I to im wszystko damy dzisiaj. Opa. O, chleb mi upadł. Już go podnoszę. A wsadzimy go może tu na górę. Będzie lepiej. Kapuchę całą weźmiemy tu. Dobra, mamy i to. Pójdziemy je szybko nakarmimy. Dzisiaj jest piękna pogoda. Zobaczcie, jakie piękne słoneczko. Poodstawiamy tutaj na razie. Dobra, mamy.
Żeby kaczuszki miały to trochę na dno. Do wody jak zawsze. O, słyszę sikoreczki, że są tutaj w wierzbie. Dobra, tu już jest dane. Teraz damy im kapuchę. Powrzucamy bułki, żeby i ten chleb, żeby namiękły. Jedno już. Teraz im rzucimy tego chleba tostowego. Dobra, chlebek tostowy też już dany. Teraz kapusta. Proszę, proszę, no masz, no masz. No jak widzicie, zajadają.
A tutaj tą resztkę im położymy. Niech sobie jedzą. Zobaczcie, jak wszędzie zajadają. Teraz damy dzikim ptakom. Dobra, mieszanka dana też. No, kawałek blachy widzę jest, trzeba go zabrać, żeby tu nie leżał. Jeszcze z dachu. Zobaczcie, jak ładnie wygląda fotowoltaika na dachu. Dobra, zostawmy te kurki na razie. Niech one sobie spokojnie teraz jedzą. A ja pójdę zrobić porządek z tymi kurczakami. Przygotuję im miejscówkę razem z przepióreczkami, tymi młodymi. Powinny sobie dać radę razem. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, biorę kluczyk. I jak już tam będę je przekładał, to wtedy się włączę. Także chwilę jeszcze macie tutaj na kurki. I zaraz włączę się, jak tylko przygotuję, żeby sobie mogły spokojnie kurczaczki już biegać, jak zamontuję im lampkę, bo tam zejdzie troszeczkę z tym. Jestem już u przepióreczek. Właśnie im tutaj rzuciłem troszeczkę sianka. I zaraz będę wypuszczał tutaj kurczęta. Zobaczcie sobie. Tak sobie tutaj ładnie leżą. Zaraz je tu wypuścimy.
Przenoszenie kurcząt do przepiórek. Zobaczcie sami. Wszystkie kurczątka są już u przepióreczek. Zobaczymy, czy się zaaklimatyzują. Jak widzicie, już są tu wpuszczone wszystkie. Zobaczymy, czy będą sobie razem żyły. Czy nic się nie będzie działo. Trzeba poobserwować. Na razie wszystkie są tutaj. Mam nadzieję, że zaraz sobie pójdą pod lampkę. No dobra, zostawmy je na razie. Zobaczymy, czy sobie poradzą. Zobaczcie, kurczaczki sobie tam się zgrupowały. Tu rzuciłem troszeczkę piachu, to przepiórki wszystkie zażywają kąpieli. Znaczy może nie wszystkie, ale duża część. Kąpiel piaskowa. A, prze-, a kurczaczki są tutaj, za lampą. W pobliżu lampy wszystkie się grzeją. Wszystkie są zbite razem. I dobrze, niech sobie siedzą. Zobaczymy, czy wszystko będzie w porządku. Przyjdę później do nich, to zobaczę. Takiego buraka. I go wezmę, rzucę tutaj kurkom. I za chwilę wstawię chyba kamerę do karmnika, bo widzę, że przepióreczki latają. Ale na razie zróbmy buraczka. Brama się niestety otworzyła. Kurki buraka nie chcą rozpocząć, ale zobaczymy zaraz. Na razie próbują go odwracać, ale zaraz któraś napocznie i zobaczcie, jak się szybko do niego rzucą.
O, już jedna napoczęła. Już będzie zaraz kolor czerwony. No zobaczcie, jak już będą zaraz pałaszowały. Już widzicie, coraz więcej ich tutaj. Dobra, zostawimy je tutaj. Przepióreczek, Boże mówię, sikoreczek za dużo nie widzę, żeby latały, więc nie będę wkładał na razie kamerki. Widziałem dwie wcześniej, ale teraz już ich nie widzę. Także pójdę, chyba pozbieram jajka, zobaczę, co w kurniku słychać. Dokarmimy. Zaraz. Tutaj mięskiem kurki. Zaraz zobaczycie, jak będą wcinały. Patrzcie, już są gotowe. Zobaczcie, jak wcinają momentalnie wszystko. Rzucimy im papierek, niech obskubią. Zobaczcie, chwila, moment i po kostce nie ma ani śladu. Moment, odwrócę im. Zobaczcie, opa. Dobra, wystarczy. I momentalnie cała kosteczka mięsa zjedzona. Kaczuszki już się porozkładały, grzeją się na słoneczku, bo pogoda piękna. Koguciory trzy są tutaj. Zobaczcie, jeszcze szukają, czy czasem coś nie zostało. Dobra, nie będę już ich nagrywał. Idę dalej. Zostawiam działeczkę. Jeszcze wejdę, tylko zobaczę, czy coś się nie stało yy, tym Yy, kurczaczkom przepiórek i jadę do domu. Miłego dnia życzę, pozdrawiam. Sobie wszedłem tutaj na przód ogródka. Takie piękne kwiaty już mi wyrosły. Rozejrzę się, czy czegoś jeszcze więcej nie ma. Tu widzę, chyba będą krokusiki. Także przyroda zaczyna odżywać. Tu niestety przywaliłem tą kupą blachy po, po robieniu dachu, bo tutaj też było bardzo dużo krokusików. Miałem nadzieję, że wyjdą w tym roku, ale niestety trzeba będzie to uprzątnąć. Chociaż tak jak się tu przyglądam, to zobaczcie. To wszystko to będą krokusiki. Tutaj, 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 tutaj. To wszystko są krokusiki. Także trochę ich jednak będzie. Rozglądam się, czy coś więcej zakwitło, ale nic nie widzę. Wszedłem do kurnika zobaczyć, ile jest jajek i spójrzcie sami. Tu są dwa, tu są dwa, tu jest jedno, tu są trzy, tu są dwa, tu siedzi kurka, tam siedzi kurka. No co? Biała, no. Spokojnie, no. No. Tu, tu wejdź. No tu. No, widzicie, jak ładnie weszła? Także pozbieramy zaraz jajeczka. Nagramy szorcika. Zbieranie jajeczek. Zobaczcie, tu są dwa jednosztuczne. Tu jest, są też dwa jednosztuczne. Tu samo sztuczne. Tu jest jedno jednosztuczne. Tu są dwa i kurka. Tu są trzy. Tu jest kurka. I tutaj też jest kurka. Także ponad dziesięć jajek już w dniu dzisiejszym jest. A kolejna kurka przyszła składać jajeczko. Zostawimy je w takim razie. Nie będziemy zabierać. No zobaczcie, no. Idź, idź sobie, idź, nie bój się. Nie bój się, nie bój, idź. No idź, składaj jajeczko. Tak, no idź. Widzicie, ta wybiera górną półkę. Następna koleżanka przyszła. Dzisiaj jest kolejka.
A jeszcze tam na dole jest jedna, nie zauważyłem jej wcześniej. Dobra, zostawimy kurki. Nie będziemy im przeszkadzać. Chwilkę, bo zapomniałem, że obierałem dzisiaj warzywa. To przyniosłem im obierki z warzyw. Zaraz zaniesiemy je na kompostownik. Widzicie, jak mnie pilnują. No idźcie, idźcie. No idźcie na kompostownik, a nie pod nogami. No idźcie, idźcie. Dobra, zostawimy je. Idę do domciu. Kaczuszki, zobaczcie. Wszystkie się rozłożyły. Tu są cztery, tu kolejne cztery. Tu jest dziewiąta. Zobaczcie, co kurki zrobiły z buraka. Zobaczcie, jak jest wygryziony. Kapusty też już opałaszowały prawie całe to, to, co zostało. Chleba to w ogóle nigdzie nie ma. Dobra. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, na razie.